Zawsze brakowało mi jakiegoś sensownego anime o superbohaterach i jak usłyszałem o MyHeroAcademia, to pojawił się promyk nadziei i to, jak zrobili anime, przerosło moje oczekiwania, które według mnie i tak były dość wygórowane. Jest tu naprawdę wiele świetnych postaci, z których każda jest indywidualna i ma wiele do pokazania. Właściwie o większości z tych bohaterów mogłoby powstać osobne anime i na pewno bym oglądał. Dlatego też zdecydowałem się zrobić kilka ciekawostek. Może na początek bohaterowie z klasy pierwszej A. W kolejności od tych, którzy mnie najmniej interesują, do tych, co najbardziej. Momo Yaoyorozu jest najwyższą uczennicą w klasie. Mo nie może tworzyć organicznych rzeczy czy też żywych istot. Najbardziej lubi czytać encyklopedię.
Close your eyes.
Toru Hagakure ma taką samą umiejętność jak Susan Storm z Fantastycznej Czwórki, a imię jej jako bohatera, Niewidzialna Dziewczyna, było kiedyś pseudonimem Susan. Toru pierwotnie miała mieć kilka dodatkowych rzeczy w kostiumie, między innymi maskę z uśmiechem. Hagakure, czyli jej nazwisko, to również tytuł książki napisanej w Japonii w osiemnastym wieku, znanej również jako kodeks, znaczy Księga Samurajów. Hagakure jako jedynej z postaci z całej serii nie zobaczymy na zasadzie trzydzieści cztery. To moja ulubiona ciekawostka. Zdolność Hanta Sero do złudzenia przypominają zdolności Spidermana i podejrzewam, że był nim inspirowany. Pomysł na tego bohatera narodził się, gdy autor szedł do sklepu spożywczego. Hanta lubi zdrowe jedzenie. Eijiro Kirishima ma urodziny w ten sam dzień co Tetsu Tetsu z klasy B. Uwielbia jeść mięso, jego postać odnosi te się do stereotypów męskich postaci w anime. Mashirao Ojiro określany przez Deku jako król normalności. Mangaka uważa, że tylko jego styl nie jest normalny. Jego imię można interpretować jako biały ogon, nazwisko zaś jako człowiek małpa, choć w ogóle nie przypomina tego człowieka małpy z copypaste. Ochako Uraraka ma urodziny w ten sam dzień co Hinata ta od Naruto. Myślę, że nie jest to przypadek. Używa telefonu z klapką jako jedyna z całego anime, z tego co się orientuję. Tak samo jak ja lubi mochi. Mezo Shoji jest najwyższym uczniem w klasie. Jest bardzo sprawny fizycznie, nawet bez daru.
Close your eyes.
Jego urodziny są pod koniec lutego, co czyni go najmłodszym w klasie, paradoksalnie do wzrostu. Tsuyu Asui jest w stanie wypluć swój żołądek. Często wydaje dźwięki naśladujące żabę podczas mówienia. Tsuyu rozmawia z rodzeństwem za pośrednictwem wideoczatu. Rikido Sato dzieli ksywkę z pewnym mało znanym złoczyńcą z Marvela. Jako ostatni z klasy pokazał swój dar. Codziennie pije herbatę razem z Momo.
Koji Koda ma różne kolory skóry w mandze w zależności od tomu. Koji ma królika. Jego róg rośnie wraz z wiekiem. Tenya Ida lubi się uczyć i uwielbia gulasz wołowy. Pierwotnie miał mieć hełm w kształcie głowy dinozaura. Jego <laughs> imię bohatera nazywa się tak samo jak seria silników, znaczy Ingenium. Mina Ashido ma najlepszy refleks z dziewczyn w klasie pierwszej A. Pierwotnie miała mieć bardziej zakręcone rogi. Mina jako jedna z jedynych nie dostała nominacji od zawodowych bohaterów. Yuga Aoyama jest inspirowany Cyklopem z X-Menów. Jest jednym, jedynym niepochodzącym z Japonii uczniem klasy A. Jego pierwotny projekt postaci miał znacznie dłuższe włosy i zupełnie inne ubrania. Denki Kaminari, jego pierwotny projekt był zupełnie inny niż ten, który znamy z anime. Był o wiele bardziej złowieszczy i miał dłuższe włosy przypominający, przypominające ostre kolce. Wydaje się być inspirowany na Elektro z Marvela. Czarne pasma na jego włosach przypominające błyskawice są u niego naturalne. Katsuki Byakugo jest najstarszym uczniem klasy pierwszej A. Katsuki pierwotnie miał mieć zupełnie inny wyraz twarzy i być bardzo miłą i spokojną osobą, która tylko czasem przez mówienie, co mu ślina na język przyniesie, przypadkowo obrażał innych. Bez użycia daru jego rekord na pięćdziesiąt metrów jest identyczny jak Tsui z darem, czyli pięć przecinek pięćdziesiąt osiem sekundy. Kyoka Jiro jest jedyną postacią z klasy, której pseudonim jest identyczny jak nazwa jej daru. Ma na włosach pasma przypominające fale E K G. Nie licząc pasm, cały projekt postaci jest taki jak pierwotny. Izuku Midoriya miał być dorosły, a także nie miał mieć daru, a jedyne gadżety coś jak Batman. Jego strój również wyglądał zupełnie inaczej. Izuku ma urodziny tego samego dnia co Ichigo, ten z serii Bleach. Mangaka opierał osobowość Midoriyi na tym, jak postrzega swoją własną osobowość. Shoto Todoroki był najczęściej nominowanym uczniem z klasy pierwszej A przez profesjonalnych bohaterów podczas festiwalu sportu. Znaczy sportowego festiwalu. Shoto przez trudne dzieciństwo i zawiłe relacje w rodzinie cierpi na zespół stresu pourazowego. Jego ulubione jedzenie to makaron soba na zimno. Dziwne.
Fumikage Tokoyami. Jego nazwa pochodzi od japońskiego boga księżyca w religii Shinto. Prawdopodobnie był inspirowany postacią Raven z Teen Titans. Urodził się dzień przed Halloween. Minor Mineta. Jest dla mnie ciekawy nie tylko ze względu na swoją dość specyficzną nazwę dla Polaka. Minoru najbardziej lubi dziewczyny. Pierwotnie postać ta miała być wyższa i mieć dodatkowo łodygę w głowie. Autor mangi lubi rysować tą postać, bo odnajduje w niej cząstkę siebie. Mierzy jedynie sto osiem centymetrów. W angielskim dubbingu Minoru się sepleni. Dziękuję za uwagę, zapraszam do szczerej opinii, subskrypcji. Mam nadzieję, że ten fun fact był dla Was takim samym zaskoczeniem jak dla mnie, kiedy pierwszy raz o tych rzeczach czytałem. Jeśli chcecie, abym dowiedział się czegoś jeszcze o innych postaciach z tego anime, czy też z innych, no to dajcie znać. Hej, hej, hej. Do usłyszenia i dobranoc.
Zwiarzuch.